Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was dzisiaj w kolejnym reading vlogu. I ja po prostu mam nadzieję, że ten reading vlog, tak na wstępie już powiem, żebyśmy mieli jasność. Po pierwsze, nie będzie trwał miesiąc, po drugie, będą update'y czytelnicze normalne, a nie takie jak zwykle, czyli zaczynam książkę i kończę ją, a w środku w sumie to nic nie wiecie. Także moi drodzy, w tym filmie przeczytamy sobie A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Jest to jedna z książek, którą bardzo chciałam przeczytać w tym roku i ona się pojawiła w filmie 24 książki, które chcę przeczytać w 2024 roku. Także jeżeli go nie widzieliście, to link macie w opisie i zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, żebyście wiedzieli, czy uda mi się przeczytać wszystkie książki, które sobie postanowiłam przeczytać w tym roku. Ale flow złapałam. Muszę się trochę zatrzymać, bo się zapowietrzę i tyle z tego będzie. Ta książka opowiada nam o grupie aktorów. Jesteśmy w szkole takiej dość prestiżowej, aktorskiej i mamy sobie grupę naszych przyjaciół. Głównym bohaterem, a raczej takim narratorem naszej historii jest Oliver. Oliver, który właśnie ma wyjść z więzienia, bo został on posądzony o pewną zbrodnię. I my nie do końca wiemy, czy Oliver był winny temu, co się wydarzyło, czy raczej nie. Tak czy siak on odsiedział 10 lat w więzieniu i pewnego dnia przychodzi do niego policjant, który go wsadził do tego więzienia i mówi: Oliver, ja wiem, że to chyba nie do końca było tak, jak ja powiedziałem, że było, więc teraz jest czas, ja sobie idę na emeryturę, a ty mi opowiedz o tym, co tak naprawdę się stało tego feralnego dnia. I aktualnie jestem w akcie pierwszym, który w sumie kończę. Zostało mi 30 stron, żeby skończyć cały akt pierwszy. I powiem wam szczerze, że Oliver jest taki bardzo, bardzo wycofany z całej tej grupy. Grupa aktorów, oni są tacy bardzo charakterni. Mają takie mocne i silne charaktery, natomiast Oliver jest taki spokojny, wyważony i wycofany. Jestem bardzo ciekawa, jak to się skończy. Czy faktycznie w Oliverze coś jakby wybuchło i to on mógł to zrobić, czy raczej został po prostu kozłem ofiarnym przez to, że był najmniej charakterną osobą w całym jakby teamie aktorskim. To, co mogę wam powiedzieć o całej tej grupie, to to, że w sumie jeszcze nic nie wiem. Nie potrafię ich oceniać, bo za mało ich znam i za mało ogarniam te pewne sytuacje, które się tam... Przepraszam, proszę do mnie nie pisać. I zgubiłam wątek. No i muszę wyciszyć telefon do nagrywania odcinków. Trochę jak w szkole. Nie powiem wam nic więcej o grupie jego znajomych, bo na razie jest ich tak dużo, że troszeczkę nie ogarniam, kto jest kim. Wiem, kto jest z kim w związku. I to jest w sumie tyle, co wiem. Mało jeszcze wiem o ich relacjach i nie mam wyrobionego zdania o jego znajomych. Prócz tego, że mają dość wyraziste charaktery. Na ten moment tyle wam mogę opowiedzieć o tej książce. Jestem ciekawa, jak się potoczą dalsze losy naszych bohaterów i mam nadzieję, że w ogóle książka mi się spodoba, bo bardzo dużo o niej dobrego słyszałam i mam nadzieję, że po prostu się nie zawiodę na niej i będzie to kolejna bardzo dobra książka, którą uda mi się przeczytać w tym roku. I mam nadzieję, że update'y będziecie dostawać częściej niż raz na jakiś czas. Także życzę Wam miłego oglądania i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A jeżeli tak, to jeszcze nie zostawiajcie łapki w górę, bo to, że wstęp był dobry, to nie znaczy, że cała dalsza część będzie dobra. Ja się teraz zabieram za nagrywanie dla Was kolejnych odcinków, bo mam bardzo dużo siły dzisiaj, energii, mimo tego, że jestem po katarze i jeszcze troszeczkę mówię przez nos, co pewnie słyszycie, to mam ochotę nagrywać dla Was dzisiaj dużo, dużo odcinków i za to się zabieram, a Wam życzę no miłego oglądania tego filmu i mam nadzieję, że odcinki, które nagrywam teraz, Wy już widzieliście, przynajmniej część z nich. Dzień dobry moi drodzy, doczekaliście się, bo czas na update czytelniczy. Jestem w tej książce dokładnie na akcie trzecim, więc jestem Wam w stanie poopowiadać o bohaterach, o fabule, o wszystkim, co się po prostu dzieje w książce, poza nią i w ogóle będzie fajniej, wreszcie jest jakiś update, a nie na samym końcu filmu dowiadujecie się co i jak. Kochani, akt trzeci w tej książce. Zaczniemy sobie od początku, bo książka opowiada o grupie nastolatków bądź młodzieży, która jest na studiach aktorskich. Oni sobie normalnie żyją na tych studiach, bawią się, uczą się, przygotowują się do różnych sztuk, po prostu fajne studenckie życie, można by rzec. Mamy siódemkę naszych głównych bohaterów, którzy są taką jakby fajną, zgraną paczką z czwartego roku. I to jest chyba ostatni rok, jak się nie mylę. O ile się nie mylę. Nasza grupka znajomych szykuje się do premierowego spektaklu, takiego dość wyjątkowego. Jest to jakiś Hamlet, jak się nie mylę i nie pamiętam tytułu po prostu przedstawienia. Mamy tutaj historię z dwóch perspektyw, ponieważ w prologach mamy historię Olivera, który wyszedł dopiero z więzienia i on detektywowi chce opowiedzieć wszystko, co się wydarzyło. Chce jakby bez owijania w bawełnę, chce opowiedzieć, jak wyglądał ten dzień, gdzie jeden z tych znajomych w tej grupie po prostu zginął. Czy ktoś go zamordował, czy samo się to jakoś stało, nie wiem, wywrócił się jakoś tak niefortunnie, czy cokolwiek. Oliver chce mu o tym wszystkim opowiedzieć i w prologach mamy właśnie to, co mówi mu Oliver, a w tych rozdziałach mamy opisane zdarzenia z tego dnia i z innych dni, które działy się w tym tak zwanym międzyczasie. Jeżeli chodzi o wydarzenia, to aktualnie mamy przesłuchania na policji całej tej naszej grupki znajomych. Oni umawiają się niby tam na jedną wersję wydarzeń. Ja uważam, że to nie do końca tak będzie, ale to jest takie moje, że może tutaj ktoś coś namieszać i troszeczkę inaczej przedstawić wydarzenia z tego dnia, z tego w ogóle wydarzenia. I jestem ciekawa, czy mam rację, czy się mylę, czy jednak wszyscy tak kumpelsko pójdą za tę jedną Za tę jedną wersję wydarzeń. To mnie mega ciekawi i jakby, no jestem ciekawa, czy tutaj moje obiekcje są jak najbardziej wskazane, czy wręcz przeciwnie. Książka jest napisana w bardzo fajny sposób w ogóle i bardzo mi się podoba to, że oni gdzieś tam przeplatają te ze swoich spektakli różne teksty. I to jest jakby naprawdę super. Jeżeli chodzi o bohaterów, to ja najbardziej lubię Jamesa, Olivera, jak ona się nazywała, bo nie pamiętam, Filipę, ona też jest bardzo fajna. Ciekawą postacią jest Meredith. Ona mnie strasznie, strasznie intryguje, a reszta gdzieś tam nie zapadła mi szczególnie w pamięć. Meredith jest po prostu taka ciekawa, bo ona jest bardzo taka atencyjna i dużo jej tu mamy w książce. I to są takie naprawdę fajne postaci, intrygujące i no jestem bardzo ciekawa, jak dalej się potoczą sprawy z tymi wszystkimi bohaterami i co tam się dalej wydarzy i jakie będzie rozwiązanie tej naszej sprawy. Na ten moment książka bardzo mi się podoba, ja się wciągnęłam, dobrze mi się ją czyta, szybko mi się teraz ją czyta, teraz mam też dużo czasu na czytanie, także idealnie. Bardzo, bardzo dobrze się przy niej bawię. Ona wzbudza we mnie bardzo w ogóle dużo emocji. Ja też przeżywam to, co się dzieje i jestem sobie w stanie wyobrazić wiele rzeczy, które tutaj opisuje autorka, bo robi to w tak dobry i szczegółowy sposób. Ale te szczegóły nie są takie, nie wiem jak wam to zobrazować, nie są takie natrętne, nie ma ich jakoś tak super dużo, nie denerwują mnie, jest ich po prostu idealnie, tyle ile powinno być. I no to mi na przykład bardzo, bardzo odpowiada. Dużo fajnych opisów tutaj jest, różnych wydarzeń, nie tylko tych spektakli, ale też tego, jak wygląda ten zamek, jak wygląda cały ten gmach tego koledżu. I to jest fajne, bo jestem sobie w stanie wyobrazić, jak oni opowiadają, no idziemy przez ten las tu i tu i jakby ja widzę z początku książki, a no tak, bo ona tam pisała, że tu będzie to, tu będzie jakieś jezioro, tu będzie ten pomost i tak dalej i czujemy się trochę tak, jakbyśmy sami byli w tej grupie znajomych i chodzili sobie z nimi, bo wiemy, gdzie idziemy, przez to, że autorka tak fajnie to po prostu opisała, także to jest na mega duży plus. I w ogóle fajne jest to, że w tej grupie jest tyle różnych charakterów i o każdym możecie powiedzieć coś innego. Oliver jest takim troszeczkę obserwatorem w tej grupie, on jest taki cichy, jest spokojny, wyważony. Jest Richard. Richard jest taki bardzo nadpobudliwy, jest mega przystojny, ale też jest taki dość agresywny. Meredith to taka gwiazda. Wren jest kuzynką Richarda i w sumie ona się chyba nieszczególnie wybija, prócz tym, że cały czas powstrzymuje Richarda. Aleksander, no to to jest taki grupowy śmieszek, ale z dodatkiem dymu, że tak ładnie powiem. James, ja mam co do Jamesa pewne przemyślenia, o których wam nie powiem, bo musicie to przeczytać, żeby wiedzieć, o co mi chodzi, ale James jest po prostu totalnym słodziakiem i ja go lubię. Filipa, ona to jest taka opiekunka troszeczkę, ale też nie wszystkich, tylko na przykład Olivera, Jamesa, ona się nimi tak jakoś fajnie zajmuje i w ogóle Filipa jest taka, ona jest też bardzo ciekawą postacią i jestem ciekawa, jak dalej potoczą się jej losy, I jakby co ona jest w stanie wnieść nam dla fabuły. I to chyba w tyle, jeżeli chodzi o bohaterów. Chyba nikogo nie pominęłam. Było ich siódemka, tak? I to są naprawdę świetni bohaterowie i podejrzewam, że w waszej grupie znajomych też są tacy znajomi jak z tej książki. Fajna jest ta ich rywalizacja, taka mała, ona jeszcze nie jest taka duża i bardzo wyczuwalna. Jak na razie jeszcze jej nie odczułam, bo jakby wszyscy się zgodzili na te role, które dostali i jakby nikt nikogo nie chciał zabić za to, że dostał inną rolę niż powinien. Także spoko, to jest bardzo fajne i bardzo ciekawe. Jestem ciekawa, co będzie dalej w tej książce. Jestem ciekawa, jakie jest rozwiązanie tej sprawy, jak zmieniają się nasi bohaterowie, dlaczego niektóre kontakty po prostu się nagle urwały i wszyscy się odcięli jakby od Olivera. Jestem ciekawa, czy on faktycznie zrobił to, co zrobił, a raczej to, co miał zrobić podobno, czy raczej jest to po prostu zwykła nagonka na niego. No to tutaj powiem wam szczerze, jestem zainteresowana, jestem w połowie książki, tak mniej więcej na tym akcie trzecim i mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać. Jeżeli chodzi o takie życiowe ciekawostki, to uwaga, jadę na targi książki do Poznania na jeden dzień, bo na jeden dzień, ale jednak fajnie, lepiej jeden dzień niż żaden. Także jadę do Poznania na poznańskie targi książki. Mega się cieszę, w tamtym roku mi się nie udało, teraz pojadę przynajmniej na jeden dzień i jestem ciekawa, jak tam będzie i mam nadzieję, że za dużo książek tam nie kupię, bo kurczę, ojciec mnie z domu wyrzuci na 100%, a półki są jeszcze puste i szczerze to przydałoby się parę książek, żeby zapełnić nasze półki, a raczej moje półki w pokoju. Dzień dobry moi drodzy, witam was o 5:30 rano. Jedziemy dzisiaj na targi książki do Poznania. Jest niedziela 10 marca o 8:00 chyba 13 mam pociąg ze Szczecina i powoli, powoli się szykuję, ubieram się, ogarniam sobie jedzenie i lecimy na pociąg. Także lecę się ubierać, wypijemy kawę, zjemy śniadanie i możemy ruszać w naszą podróż na poznańskie targi książki. I mam nadzieję, że nie przesadzę i nie kupię zbyt dużo książek. To jest taki mój cel.
Dzień dobry, moi drodzy, mamy drugi dzień, w sensie następny dzień po targach. Na targach było naprawdę super i świetnie się bawiłam. Kupiłam tylko jedną książkę, także to jest bardzo, bardzo dobrze dla mnie, w sensie na moją korzyść, że jednak mam w sobie tyle samozaparcia, żeby kupić tylko jedną książkę. Czy trochę żałuję? No troszeczkę żałuję, bo kupiłabym ich więcej, ale potem nie wiem, jakbym dojechała do domu. Wczoraj wróciłam chyba o 23 do domu i pierwsze co zrobiłam, to zjadłam sobie kurczaczka i poszłam spać. Tak, także to tyle. Jeżeli chodzi o same targi, było naprawdę świetnie. Oglądałam parę panelów, było fajnie, było ciekawie. Widziałam parę spotkań autorskich, udało mi się zobaczyć Julię Żugaj, ją u góry, mnie na dole, także tak, uważam to jako swój prywatny sukces. W targach było naprawdę fajnie, w Poznaniu też było naprawdę fajnie. Trochę sobie pochodziliśmy i pozwiedzaliśmy Poznań, także to było też bardzo, bardzo fajne. Książka, którą kupiłam na tych targach, to uwaga, moi drodzy, kupiłam sobie Vortex, czyli książkę, która jest na mojej liście książek, które chcę przeczytać w tym roku i jakby jak tylko zobaczyłam Vortex, stwierdziłam, okej, kupię, muszę to kupić. Okazało się, że Vortex to jest w ogóle trylogia. Jak się kupi wszystkie trzy części, to się dostanie puzzle. Ale jak ja sobie wyobraziłam siebie przychodzącą z trzema książkami i puzzlami i mojego ojca w progu, to ja stwierdziłam, że nie zaryzykuję życia dla całej serii Vortex, nie wiedząc, jak bardzo dobra albo bardzo zła jest. Także szykujcie się, że pewnie gdzieś tam w najbliższych vlogach będziemy czytać Vortex. To jestem strasznie ciekawa, mi to przypomina vibe'em trochę do Gwiazd, a jak wiecie, do Gwiazd po prostu uwielbiam i mam nadzieję, że ta książka też mi się spodoba. Troszeczkę udało mi się przeczytać A jeśli jesteśmy złoczyńcami i powiem wam, że jestem tak strasznie zajarana całą akcją, że idę sobie zrobić śniadanko i idę czytać A co jeśli jesteśmy złoczyńcami, bo mam nadzieję, że dzisiaj skończę tę książkę, bo naprawdę się bardzo, bardzo wciągnęłam wczoraj w pociągu. I to tyle, jeżeli chodzi o książki. Następne targi będą w maju w Warszawie i na nich też się pojawię, także jak wy będziecie, to dajcie znać, to możemy się gdzieś tam spiknąć. Fajnie będzie, ja będę powstrzymywać was, żebyście nie kupowali za dużo książek, a wy będziecie powstrzymywać mnie, żebym to ja nie kupowała za dużo książek. Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga, ponieważ udało mi się przeczytać A jeśli jesteśmy złoczyńcami i przyznaję, jest to trzecia książka w tym roku, a druga, która zasługuje na 5 gwiazdek, bo naprawdę Była niesamowita, była fascynująca, była tak ciekawa i tak wciągająca, że ja po prostu nie mogłam wyjść z tej książki tak szybko, jakbym tego chciała. I powiem wam szczerze, że ja po prostu nie mogłam wyjść z tej książki, bo tak mnie wciągnęła i jak tylko musiałam ją odkładać, było mi strasznie, strasznie smutno, a ostatnie 100 stron to przeczytałam praktycznie w jeden wieczór, bo po prostu tak się wciągnęłam w nią. Tak jak już mówiłam, książka opowiada o studentach szkoły teatralnej, takiej bardzo fajnej, bardzo dobrej szkoły teatralnej, do której generalnie ciężko się dostać, a czesne są naprawdę bardzo, bardzo wysokie. I nasza grupka znajomych trzyma się generalnie razem. Są taką fajną, zgraną paczką do momentu, kiedy jeden z nich po prostu się odkleja i dzieje się taka pewna rzecz, że po prostu on ginie. Generalnie policja mówi sobie, spoko, to tam był wypadek, ale w sumie to nie jesteśmy pewni, bo tutaj wszyscy są aktorami i generalnie to różnie mogło być i pewnie to ci znajomi maczali w tym paluchy, ale oficjalnie tego nie powiedzieli, tylko są to raczej ich domysły. Oficjalnie przekazali informację, że raczej chłopak po prostu się upił i utopił. Nasza grupka znajomych trzyma w sobie pewien sekret, który jest coraz bliżej tego, żeby się wydał, żeby oni po prostu wybuchli i wypowiedzieli słowa, których bardzo nie chcą wypowiadać i żeby zdradzili prawdę, której nie chcą po prostu wypowiadać, bo jest to dla nich bardzo, bardzo ciężkie i mega trudne i sobie żyją z taką mroczną tajemnicą w sobie, która powoli zżera ich od środka i to każdego z nich po kolei i każdy z nich staje się po prostu coraz gorszy, ma swoje dziwne zachowania i zaczynają coraz więcej spożywać różnych trunków i innych nielegalnych substancji. Bohaterowie w tej książce są totalnie, totalnie inni i każdy na swój sposób przeżywa żałobę po śmierci kolegi i patrzą sobie troszeczkę na ręce nieufnie, bo oni sami po prostu nie wierzą w to, że to był taki zwykły wypadek, mimo że głośno o tym mówią, że nie, nie, na pewno się upił i utopił. Ale gdzieś tam z tyłu głowy mają to, że może niekoniecznie tak było i ktoś z nich jest po prostu odpowiedzialny za to, że jeden z nich nie żyje. Naszym głównym bohaterem jest Oliver, który opowiada nam całą tę historię i opisuje swoje relacje z innymi, opisuje to, co się działo. Duży plus za to, że na początku każdego aktu, ponieważ tutaj mamy akty i w każdym akcie, w tak zwanym prologu, Oliver opowiada na bieżąco jednemu z funkcjonariuszy o tym, co się stało 10 lat temu, ponieważ to on poszedł siedzieć na 10 lat za morderstwo. Tylko albo i aż 10 lat. Po tych 10 latach on wychodzi i opowiada funkcjonariuszowi po kolei, co się wydarzyło i co się działo w te wszystkie dni od śmierci jego kolegi. I tak jakby to jest mega fajne, że jednocześnie on opowiada tę historię, jak się zmienił, ale czy jak niewiele się zmienił, bo generalnie Oliver zachowuje się tak, jakby gdzieś tam dalej był nastolatkiem w szkole teatralnej i dalej gdzieś tam przeplata te szekspirowskie dialogi. Tak czy siak chłopak opowiada tę historię, widzimy, jak on się zmienił w tym więzieniu i przez to więzienie i on po prostu chce opowiedzieć tę historię w swojej starej szkole, co jakby udaje się załatwić i oni spacerują sobie całą tą uczelnią, przechodzą z sali do sali i on jakby opowiada cały czas tę historię o tym, co się stało między nimi, tymi wszystkimi bohaterami, którzy tu byli. Największą więź, taką emocjonalną, jeżeli chodzi o bohaterów, myślę, Że przez to, że Oliver był głównym bohaterem, to chyba z nim oraz z Jamesem, którego bardzo polubiłam. Filipa była też bardzo, bardzo fascynującą bohaterką i to taka trójka moich ulubionych bohaterów była. Reszta była w porządku, ale gdzieś tam troszeczkę nie grała mi. Każdy z tych bohaterów był inny i to było fascynujące, że każdy z nich wnosił zupełnie co innego do tej książki i mi się to naprawdę bardzo, bardzo podobało. Chyba taką najgorszą dla mnie oczywiście bohaterką była Wren, jakkolwiek czyta się jej imię. Ona była taka troszkę nijaka, bo jak o Meredith możemy powiedzieć, że była taka piękna, mocna i taką kobietą była, która budziła u mężczyzn takie duże, duże pożądanie, to o Wren nic nie mogę wam powiedzieć. O chłopakach też mogę wam bardzo, bardzo dużo powiedzieć. Jeszcze jedna dziewczyna tam była, czyli Felipa, to o niej też jesteśmy w stanie coś powiedzieć. A Wren była taka, że po prostu była kuzynką jednego z bohaterów. I jakby tyle wam mogę o niej powiedzieć, bo dla mnie ta bohaterka była po prostu nijaka i ona była najgorszą bohaterką. Jakby jej nie było, to szczerze też by się nic nie wydarzyło. Nie szkoda mi jej po prostu. A generalnie cała reszta bohaterów była jakaś taka bardziej barwna, więcej mogliśmy o nich powiedzieć i byli naprawdę spoko. To było fajne, bo bohaterowie jednak tworzą całą książkę. Cały klimat tej książki strasznie mi się podobał. Taka Dark Academia troszeczkę, coś w tym stylu. Wow, mega. Mogłam sobie wyobrazić ten cały zamek, tę całą uczelnię, te jezioro, to wszystko, co tam się działo, bo autorka świetnie po prostu potrafiła opowiedzieć o tym, co my powinniśmy widzieć, czyli o tych wszystkich gdzieś tam krajobrazach i innych rzeczach, o tych salach, o nauczycielach, którzy tam byli. Nauczycielami też jest w ogóle fajna i śmieszna sprawa, bo oni generalnie są też bardzo ważni dla całej fabuły i fajnie są przedstawieni, są fajnymi nauczycielami, gdzieś tam widać, kto jest żyletą, kto jest taki bardziej delikatny. To jak ci nauczyciele potrafili ocenić już na początku swoich uczniów, to było mega, mega fajne. Dużo jest tutaj opisów, jak oni się przygotowują do różnych swoich przedstawień i to też jest fajne. Tutaj te tłumaczenie tych szekspirowskich tekstów, jak dla mnie, jest w porządku, bo wiem, że niektórzy nie chcą sięgać po tę książkę, bo gdzieś tam się obawiają, że tłumaczenie tych tekstów Szekspira i całych tych różnych sztuk będzie po prostu słabe. Dla mnie jest jak najbardziej w porządku, napisane takim językiem właśnie szekspirowskim, bym powiedziała. Także to jest fajne i osobiście mi się podobało. Także tutaj ten język szekspirowski jest jednak zachowany i naprawdę nie jest wcale zły, także polecam, sięgajcie po tę książkę, bo jest naprawdę fascynująca. Jak dla mnie, przeczytajcie ją jesienią, nie latem, bo na jesień ona się po prostu idealnie nadaje. No właśnie taki wieczór, gdzie za oknem pada wam deszcz, wy sobie pijecie jakiś ciepły napój, słuchacie sobie muzyki albo odpalacie ognisko, oczywiście tak na komputerze, jakimś laptopie czy coś tam, a nie takie prawdziwe w domu. Także odpalacie sobie ognisko i czytacie tę książkę, bo jesienny klimat na tę książkę jest po prostu idealny i mi osobiście pasowałby najlepiej. Tak czy siak świetnie się bawiłam czytając tę książkę i uważam, że 5 gwiazdek dla niej to idealna ocena, bo jest naprawdę Niezwykła. I mam nadzieję, że ją przeczytacie i Wam też się spodoba, a jeżeli tak, to koniecznie napiszcie, co o niej myślicie, jeżeli już ją przeczytaliście, a jeżeli macie w planach, to też dajcie znać, to na pewno sobie podyskutujemy o tej książce. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo wiele osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje kanału, także dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem o 17:30. Cześć!